Co robisz? Topisz złoto?
Nie, daję subika.
Zaczekaj, najemniku. Muszę z tobą porozmawiać.
Czego chcesz?
Klasztor jest w bardzo trudnej sytuacji. Teraz panuje tu atmosfera nieufności. W dodatku ta sprawa z Pedrem to jest dla nas bardzo... Mam dla ciebie zlecenie. Jesteś jedyną osobą, która może nam pomóc, ponieważ nie należysz do Bractwa Ognia. Muszę cię jednak ostrzec. Jeśli przyjmiesz moje zlecenie, będziesz je musiał wykonać. Kiedy już dowiesz się, o co chodzi, nie będziesz miał wyboru. Czy wszystko jasne?
Powiedz mi, co to za zadanie?
Dobrze. Tylko słuchaj uważnie, bo drugi raz tego nie powtórzę. Serpentes chce, żebyś znalazł Pedra i zabił go za zdradę. Zapłatę dostaniesz, jak tylko wykonasz zadanie. Nigdy tego nie powiedziałem, a ty też nigdy nic nie słyszałeś. Jasne?
Zdrajco, nareszcie cię znalazłem. Wielu najemników zaprzedało duszę Beliarowi, ale mimo to czułem skrupuły, pozbawiając ich życia, ale ciebie, brudny wieprzu, zabiję z przyjemnością. Powinienem cię zabić na miejscu.
Błagam, litości! Rzucili na mnie urok. Nigdy nie zdradziłbym klasztoru, gdyby nie oni. Nie wyobrażasz sobie, przez co przeszedłem w ciągu ostatnich dni. Słyszałem głos w mojej głowie. Byłem bezradny. Pułkownik orków przesłuchiwał mnie przez wiele dni. Bił mnie i torturował. Zlituj się. Jestem niewinny. Musisz mi uwierzyć.
Serpentes kazał mi cię zabić, a ja zwykle wypełniam polecenia.
Nie, błagam. Nie możesz tego zrobić. Mogę ci się jeszcze przydać.
Nic nie muszę, już po tobie.
Na wszystkich bogów!
Znalazłem tego zdrajcę, Pedra. Już nie żyje.
Rozczarowałeś mnie. Myślałem, że jesteś inny.
Jak to?
Wiem o twojej niecnej umowie z Serpentesem. Nie zdajesz sobie nawet sprawy, jak straszliwie się na tobie zawiodłem.
Hej, ty!
Zejdź mi z oczu, morderco! Na moją pomoc nie masz co liczyć!